Dzień dobry Państwu, dzisiaj niedziela, dwunasty dzień listopada i tradycyjnie zapraszam do Parku Paderewskiego na Bieg Niepodległości.
Lewandowski. O, cześć. Wiesiek, tak? Mówi, żeby poczekać przed startem.
Witam serdecznie. No właśnie, jak to będzie dzisiaj z bieganiem?
No, będziemy walczyć, prawda?
Kondycja?
Jak, jak to nasi żołnierze walczyli, tak my będziemy walczyć w inny sposób.
No tak, ja, pa, pan układał trasę, jakie warunki na trasie?
Warunki są fantastyczne, jest sucho, czyli są przyjemne i w tym roku prawdopodobnie będziemy ustanawiać rekord trasy.
No to tutaj pan widzi jakichś faworytów już?
No jest kilka czarnych koni, bym powiedział.
Pan jest jeden z nich.
Nie, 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 ja, ja, ja raczej będę obstawiał tą czołówkę. <laughs>
Tak, <laughs> jednak, tak? Na co dzień, panie Januszu, ile pan kilometrów biega, jeździ?
No ja tak teraz robię bardziej race walk, to jest chód sportowy, tak do trzydziestu tygodniowo. Chodzę, chodzę.
trzydzieści kilometrów tygodniowo.
Ale chodzę, chodzę, prawda?
Aha, z kijkami, szybki.
Nie, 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 race walk taki, o, dyscyplina olimpijska, chód sportowy.
O, chód sportowy.
Tak jest.
To to się tak biodrami tam kołysze.
Troszeczkę, troszeczkę takim krokiem tanecznym. <laughs> Można powiedzieć.
A e, pan tutaj jest wśród organizatorów. E, ile ludzi się zapisało dzisiaj?
Mamy około trzystu osób, prawda?
Czyli e, popularność wielka, rośnie.
No rośnie, rośnie, co, co roku coraz więcej, prawda? I to jest taki pozytywny odzew, ja myślę, prawda? Szczególnie zależy nam na młodzieży, prawda? Jak kolega, organizator Jurek Dąbrowa, jak on tu duży nacisk kładzie właśnie na to, żeby było jak najwięcej dzieci, młodzieży, bo my już patriotyzm mamy we krwi, a młodzież trzeba nauczyć.
No zgadza się. No ale ten nasz też musi być umocniony, zwłaszcza w dzisiejszych czasach, bo to na politykę nie schodzimy, ale też e, no dziwnie z tą niepodległością dzisiaj.
A zwłaszcza dokładnie.
Co to jest niepodległość dzisiaj, panie Januszu?
Proszę Państwa, przypominam, pełny dystans tysiąc dziewięćset osiemnaście
No, no niestety, prawda, no to,
Czy dalej
metrów.
to jest takie, to jest, to jest, jak to się
możemy żyć tak, jak chcemy?
To w sumie duże
mówi, retoryczne słowo w tej chwili.
No właśnie, pobiegniemy, żebyśmy o tym pomyśleli.
koło oraz trzy ekstra kółka wokół
Żebyśmy o tym pomyśleli, dokładnie.
Jak się biega, lepiej się myśli.
boiska piłkarskiego. Jakby były jakieś wątpliwości,
Dziękuję bardzo.
Proszę uprzejmie.
a jeżeli coś zostanie przed biegiem albo po biegu, to możemy jeszcze raz dać.
Toronto w G T A, a dokładnie w Parku e, Paderewskiego, to jest nasz szósty bieg organizowany przez Konsulat, Stowarzyszenie Weteranów Armii Polskiej, Placówka sto czternaście i my, e, Team Kanada, który praktycznie już nie istnieje, i jest ewentualnie taka myśl, żeby to przerzucić na harcerzy, żeby weszli na nasze miejsce.
Team Kanada nie istnieje, dlaczego?
No wszystko to jest związane, chyba zaczęło się z kowidem, a ja myślę, że nawet wcześniej. Igrzyska polonijne są organizowane przez Stowarzyszenie Weteranów, sorry, przepraszam, przez Stowarzyszenie Wspólnota Polska w Polsce. I, i tam zaczęło to po raz pierwszy szwa-, szwankować, a my, Team Kanada, jako organizacja oficjalnie zarejestrowana, zajmowaliśmy się rekrutowaniem, w szczególności dzieciaków i młodzieży z terenów Kanady i mieliśmy wspaniałe wyniki, bo przysyłaliśmy ponad dwieście osób, z czego to była połowa dzieci i młodzieży. To naprawdę była duża robota. I później to wszystko, jak Jak, jak to wszędzie te organizacje, które organizują, powinny tym się zająć, musiały to zepsuć, bo to się inaczej nie mogło skończyć. I po prostu tego teraz nie ma sensu organizować, bo my nie wiemy, czy będą, kiedy będą jakiekolwiek igrzyska i no, musimy z tego zrezygnować, czyli Team Kanada jako taki już nie istnieje.
Czyli to cały dorobek właśnie rekrutacji młodzieży polonijnej do sportu polonijnego no, w tym momencie został e, rozbity.
Zostało to, właściwie zostało to zdewastowane. Ja naprawdę nawet nie wiem, czego myśmy nie próbowali robić. W dwa tysiące piętnastym roku po triumfie PiSu, partii, która tworzyła rząd, pojechaliśmy właściwie Polonia z całego świata. Mieliśmy rzecznika swojego, to był Krzysztof Miklas, znany dziennikarz, ceniony sportowy. Pojechaliśmy do pana prezydenta, byliśmy tam umówieni, chcieliśmy tą sprawę zasygnalizować. Myśmy pismo napisali, złożyliśmy na ręce pana Kwiatkowskiego, ministra. Okej, po tym była masa interwencji, rozmów z posłami, z senatorami. Niestety nic, to wszystko jak grochem o ścianę naprawdę. Ludzie, którzy są odpowiedzialni za zniszczenie tych igrzysk, niestety, ale zostali udekorowani też przez pana prezydenta, więc ja, ja tego nie rozumiem.
No rozumiem, w takim razie, ale dzisiaj nie mówmy o tych złych rzeczach, bo jest się z czego, z czego cieszyć. Dużo ludzi się zapisało, dużo ludzi jest zainteresowanych właśnie sportem polonijnym.
No. Dobrze, że mi pan przypomniał, bo się tak zapędziłem. Dla mnie jak jest temat igrzysk polonijnych, to mi się włącza agresor. Także już go w tej chwili wyłączam i faktycznie ten bieg, ja nie wiem, po raz pierwszy, szósty raz go organizujemy, ale po raz pierwszy był taki niesamowity odzew. Mimo tak małej reklamy tego zgłosiło się bardzo dużo ludzi. Przepraszam, to jest około trzysta osób. To tylko raz było tak, zaraz po kowidzie, kiedy ludzie byli stęsknieni, ale teraz to jest taka oddolna, oddolna właściwie inicjatywa tych nas wszystkich. Naprawdę to cieszy, a szczególnie to, że to jest taka łączność pokoleń, bo ja przyjmowałem zgłoszenia i widzę, w jakim wieku. To naprawdę jest od pampersa do pampersa, nie ma przerwy. To jest od dzieciaków tych dwa trzy lata, poprzez młodzież, poprzez ewentualnie trzydziesto-czterdziestolatków i do najstarszych seniorów, tak jak my.
No to, no to kurczę, serce rośnie.
Proszę Państwa, przypominam, dzisiejszy bieg wynosi symboliczny tysiąc dziewięćset osiemnaście
Słyszałem, że koszulek może zabraknąć. Trzeba najpierw e, oddawać dzieciom.
No tak, niestety tak to wyszło i koszulki i medale potrzebują troszeczkę więcej czasu, tydzień, dwa tygodnie, żeby ewentualnie to zrobić, wydrukować, a myśmy trzymali za dużo, za termin za długi do zgłoszeń i w sumie nie byliśmy w stanie dodrukować już więcej ani koszulek, ani medali i dlatego chcemy na początek, żeby uszczęśliwić dzieci, żeby one y, dostały te koszulki, medale, bo w sumie co, no, to jest nasze pokolenie, to jest ta łączność, prawda?
metrów. Jakby były jakieś wątpliwości dotyczące szlaku, to on jest oznakowany, otaśmowany oraz będzie pilot, który będzie prowadził cały bieg, cały marsz. To jest pan, który będzie w zielono-różowym i w jasnej żółtej kurtce z polską flagą z tyłu. A więc proszę udać się za tym panem podczas biegu i Państwo się nie zgubią na pewno.
Pokoleniowa i tak się kształtują też elity, oni to zapamiętają. Wiemy, że smaki dzieciństwa najbardziej nam w głowach pozostały i, i w naszych, w naszych duszach, prawda? I oni to będą pamiętali i dla nich musimy właściwie o nich najbardziej dbać.
Panie Jurku, dziękuję bardzo. Jeszcze powiemy, że tutaj no właśnie jest ten element kształcenia, jest element patriotyczny, są wystawy i jest ta pierwsza runda, ta, którą robimy wzdłuż tutaj Alei Dębów.
Tak, to jest ta pierwsza runda. Ja myślę, że najważniejsze z tego biegu trzeba zapamiętać, po co ewentualnie tutaj przyszliśmy. Ja wiem, że wszyscy starsi wiedzą, ale to trzeba pokazać dzieciakom. I, i wtedy jak idzie się tą aleją dębów katyńskich, można przystanąć przy którymkolwiek dębie i niech to dziecko sobie zapamięta przynajmniej jedno nazwisko, jednego polskiego oficera, który, który zginął, których zginęło tysiące w Katyniu i w okolicach.
No właśnie, bo dzisiaj jesteśmy zjednoczeni w tym, że chcemy mieć Polskę, chcemy mieć silny kraj, chcemy mieć kraj, z którego jesteśmy dumni i chcemy dla takiego kraju pracować właśnie i na rzecz takiego.
No właśnie to jest to, przecież my mamy jeden wspólny mianownik, prawda, który jest, który jest Polska. I na razie póki jest ok, wszystko jest w porządku, te liczniki się zmieniają, raz są takie, raz takie, ale na sto procent, kiedy oni przyjdą, jak to poeta powiedział, podpalić swój dom, to oni nas wszyscy do tego licznika, mianownika sprowadzą do Polaków. Nie będzie różnicy żadnej. Gruby, mały, starszy, duży, mądry, głupi, prawda? Wszyscy będziemy dla nich Polakami.
I dzisiaj biegniemy z Polską w sercu. Dziękuję panu bardzo.
Nie, z Polską w sercu.
I dlaczego się pan zdecydował na, na bieg dzisiaj?
Dla zdrowia i dobrego samopoczucia i wspieranie Polonii biegów w Kanadzie.
Dla zdrowia? Pierwszy raz? Pierwszy raz?
No, co roku tu przyjeżdżam.
Co roku na ten bieg?
Tak, tylko była przerwa przez koronę, to dlatego jest jak jest.
A na co dzień pan biega, czy tak jak ze sportem jest?
No, na co dzień, na co dzień raczej nic nie robię.
<laughs> Czyli co? Kondycja jak to będzie z tym biegiem?
Na co dzień sprawy umysłowe.
<laughs>
Myślę, jak zarobić.
Witam jeszcze raz to, co musimy powiedzieć, że tych koszulek naprawdę troszeczkę mamy za mało dla wszystkich. Około trzysta osób się zgłosiło, a przygotowaliśmy na sto pięćdziesiąt, to fajnie, bo to jest dobrze. To jest całe jedno kółko plus trzy małe kółka dookoła boiska. I ewentualnie chciałem podziękować wam wszystkim, bo tego nie spodziewaliśmy się, naprawdę trzysta osób. To się zdarzyło tylko raz po, po kowidzie, kiedy wszyscy byli stęsknieni za imprezami. A tutaj to przerosło nasze, ale to jest, jest super, a najbardziej, że dzieciaków jest, podejrzewam, około sześćdziesiąt siedemdziesiąt zgłoszonych.
A na co dzień to co? Jak, jak sport wygląda?
Z reguły na wstecznym biegu.
Na wstecznym.
No lata już nie pozwalają niestety.
No tak, to dzisiaj co? Będzie bieg, czy będzie tylko chód?
Pół na pół, taki przełajowy, marszowy.
<laughs> Rozumiem. Czy takich imprez powinno być więcej, zapytam.
Absolutnie, oczywiście, że tak.
Właśnie sport, właśnie to, żebyśmy się ponad podziałami mogli spotykać, rozmawiać.
Ponad podziałami trochę brzmi to dziwnie, ale cóż.
Ponad podziałami, no bo wiadomo, że i w Polsce, i tutaj Polacy są podzieleni, jesteśmy spolaryzowani, jak to się mówi ładnie.
Mhm. To miało być coś takiego łączącego nas wszystkich, prawda?
No właśnie, chyba jest ten wspólny mianownik, że chcielibyśmy, żeby Polska była silnym, dobrze zarządzanym
Proszę Państwa, zapraszam do środka, już zaraz będziemy zaczynać.
Brzmi dobrze, co z tego wyjdzie, przyszłość
krajem.
Zapraszam do środka.
pokaże.
No właśnie, no właśnie. A pani, jak to jest?
Ale jeżeli chodzi o, o sport, cały czas aktywnie dajemy radę, na ile lata pozwalają i zdrowie.
O sport. Tak.
<laughs> Ale nie, wydaje mi się, że jest słabo nagłośniona impreza. Jest, jest mało.
No ale tutaj mówią, że, że klęska urodzaju, że jest ponad trzysta osób i że brakuje koszulek.
No to chyba się po krzakach gdzieś pochowali. <laughs>
Ja bym prosił, czy można wszystkie dzieci na scenę, żeby weszły. Da sygnał do, do hymnów i prosimy panią konsul i komendanta na scenę.
Proszę Państwa, proszę powstać na, na hymn Polski. Proszę Państwa, a teraz jeszcze będzie hymn Kanady.
Dla kolegi Dąbrowy i jego ekipy, który poświęcił swój prywatny czas, włożył dużo pracy, ażeby dzisiejsze biegi ze swej strony po wspólnym zdjęciu zapraszam w imieniu placówki sto czternaście i Korpusu Pomocniczego Pań na smaczną kiełbasę, pączki, kawę i herbatę. Za datę narodzin nowego państwa polskiego uznaje się jedenastego listopada, dzień, w którym to Józef Piłsudski przyjął władzę nad krajem.
Szanowny Panie Prezesie, Szanowni Państwo, drodzy rodacy.
Spotykamy się dzisiaj, aby wspólnie świętować sto piątą rocznicę odzyskania. Pamiętamy zasługi zarówno marszałka Józefa Piłsudskiego, jak i innych wybitnych mężów stanu: Romana Dmowskiego, Ignacego Daszyńskiego, Wincentego Witosa, Wojciecha Korfantego czy Ignacego Paderewskiego. O stawieniu granicy, w której to walce przyszło oddać życie tysiącom naszych rodaków. Mam tutaj na myśli wspólne świętowanie Dnia Niepodległości tutaj w sposób sportowy, rodzinny i w tej wspólnocie, która nas wszystkich łączy.
To ci trzeba robić?
Wiem,
O.
Czempioni,
Tu jest nasz rekordzista trasy, proszę bardzo, Rysiu. Rysiu, proszę bardzo.
Super.
To jest czempion. To był e, mistrz trasy e, Mississauga, master mistrz.
O,
Ja.
Aha. <laughs> O tak, wszystkie razem.
Ja.
O, poprzek weź, tak, poprzek, poprzek, o tak.
Tak?
Kto ma czas, który regiment czas, z tyłu przywiozłem naszą autorską wystawę o powstaniu Armii Polskiej w Kanadzie, w Niagara on the Lake. Od tego zaczęła się polska niepodległość, także zachęcam. A poza tym tak się złożyło, że mam ze sobą mundury, mundury Błękitnej Armii i każdy będzie mógł, miał, miał szansę przebrać się, zrobić historyczne zdjęcie.
Gratulacje zwycięzcom, no dzisiaj jesteście notowani jako rekordziści trasy. Dziękujemy wszystkim za przybycie i pozujemy do, do zdjęcia. Teraz. Jeszcze raz wielkie brawa wszystkim uczestnikom. I niech żyje Polska jako taka.